Dzień dobry, witamy Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu, w którym to Sokół Ostróda pokonał Kaczkan Huragana Morąg 3-2 i na początek poprosimy o komentarze trenerów obu drużyn. Zaczniemy od trenera gości, pana Czesława Żukowskiego.
No przede wszystkim gratuluję gospodarzom zwycięstwa. W jakich okolicznościach traciliśmy bramkę, to wszyscy widzieli i co zrobiliśmy, więc na tym poprzestanę. I pomimo wszystko dziękuję drużynie właśnie, że przy tych okolicznościach, przy takim wyniku po przerwie nie zwiesiliśmy głów, zagraliśmy bardzo ambitnie i o to mi chodziło, żebyśmy tacy wyszli właśnie w tym trudnym momencie po przerwie. Dlatego myślę, że ta porażka wpłynie na mój zespół, na nas wszystkich pozytywnie, bo to nie jest prostą sprawą przy 3-0 grać tak jak my graliśmy w drugiej połowie. Także dziękuję zawodnikom właśnie za to, za tą drugą połowę. Dziękuję.
Teraz poprosimy trenera gospodarzy, pana Jarosława Kotasa.
Na pewno zwycięstwo cieszy, bo tu już się nauczyłem, że to są specyficzne takie mecze i na tym powinienem zakończyć, tak, bo tu nic, ja patrząc na trenera drużyny, trener im dziękuję, chwali, ja powiem, że nie będę dziękował, bo bramki, które zdobyliśmy, fajnie, że to ustawiły mecz i wtedy wychodzi klasa naszej drużyny. Może to gdzieś siedzi w ich głowach, że w tamtej rundzie ciągle się broniliśmy, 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 nie docieram do nich. My nie chcemy wygrywać meczy, żeby wygrać, tylko my mamy grać w piłkę, żeby być piłkarzem. I niech sobie do lustra spojrzą, czy są piłkarzami, tak? Bo jeżeli mamy 3-0 i tu jedziemy po nazwiskach i jeżeli Rafał Lisiecki ma piłkę na 4-0, bo to jest lepiej chyba niż rzut karny, dostaje pod nogi i strzela nonszalancja, lewa noga w buraki. Trzeba przyjąć, popatrzeć, tak się kończy. I jest 4-0. Mateusz Damc, ok, możemy go rozliczać, przyszedł, nowy stadion, wychodzi sam na sam, trafia bramkarza, zdarza się. A potem cofamy się do tyłu i żaden chłopak nie jest w stanie piłki przyjąć, dograć. To, co w telewizji pokazują codziennie, codziennie. I mogą mieć pretensje, ale ja tu nie jestem po to, żeby wygrywać mecze, tylko żeby ich nauczyć w piłkę grać, bo oni mają aspiracje i tak jak się pan mnie pytał ostatnio, jak to tam wygląda, gdzie by pasowali, to powiedziałem na razie wtedy po meczu ze Świtem, że żaden chłopak niestety do pierwszej ligi się nie nadaje, I dzisiaj to potwierdzają. Krytykowałem ostatnio bramkarza Jagiellonii, żeby naszego Bąbelka pochwalić, tak? No i nie może być tak, że jest wrzutka i Piotrek Łysiak mu z 4 metrów pakuje głową, a on patrzy. To się wychodzi, to się krzyczy moja, to się piąstkuje, to się łapie. Maciek jest bardzo fajnym chłopakiem, przeambitnym, ale jeżeli chce być bramkarzem, to my takich bramek no niestety nie możemy otrzymywać, bo to nie jest piłka ręczna i Sławek Szmarzy coś tam na linii odbije. To musi być pewność, mamy 3-0, fajny wynik, gramy u siebie, to trzeba pograć w piłkę. Z drugiej strony ja mówię, może chłopacy za bardzo chcą te mecze wygrywać, ale to nie jest żadna presja. Jeżeli my marzymy, ja o tym marzę, po to tu przyszedłem, żeby ta drużyna była gotowa kiedyś grać w drugiej lidze, a kiedyś dla mnie to najlepiej jest jutro, bo to nie ma czasu, im też czas ucieka, a tu przychodzi już cała grupa młodzieżowców i ktoś mnie tam krytykował, że ja o tych kolorowych bucikach gadam, będę o nich gadał, bo ci, co mieli kolorowe buciki dzisiaj, no niestety, czy to był Andrzej Łyszyk, czy Kamil Maternik, no pomogli drużynie z Morąga wrócić jeszcze do grania. Fajnie, że tam trochę serduszka, zdrowia, ale to nam o to nie chodzi. My chcemy mieć drużynę piłki nożnej, a nie chłopaków, którzy wychodzą na boisko, się trzęsą. Gratuluję też, tak jak trener powiedział, drużynie z Morąga, bo 0-3, dostać takie dwa gongi chyba w 2 minuty, no to trzeba się umieć podnieść. Życzę chłopakom jak najlepiej, bo takie mecze chcemy oglądać, emocjonujące, derbowe, krótkie wyjazdy i na pewno kibicom mogło się podobać. No, nam trenerom na pewno nie. Dziękuję.
Czy są pytania?
Tak, ja mam pytanie pierwsze do trenera gości, bo po zejściu pana piłkarzy z rozgrzewki, pana asystent mówi do nich: panowie, wchodzimy w mecz nie od trzeciej minuty, ale od pierwszej, bo i patrząc po tym, czego zabrakło, tak, bo strata bramki w 9. sekundzie, a później w drugiej minucie, no z czego to wynika? Być może.
W piłce wszystkiego nie da się wytłumaczyć. No widzieliśmy, jak te bramki padały i no rzeczywiście jest to jakiś nasz problem, ale czasami takie sytuacje się zdarzają i to trzeba przełknąć. Nieraz takie mecze kończą się wysokim wynikiem, dlatego specjalnie koncentruję się na tych pozytywach, że pomimo wszystko, jak się po 2 minutach dostaje takie bramki, jakie się dostało i trzecią w zasadzie również się prezentuje drużynie gospodarzy, w zasadzie wydaje się, że to jest wynik zamknięty i gdzieś czeka się na dotrwanie, żeby przetrwać mecz i dostać jak najmniejszy wymiar kary. No ale my dzisiaj i z tego właśnie najbardziej się cieszę, że po przerwie wyszliśmy z wiarą, że można tutaj coś jeszcze ugrać i kto oglądał ten mecz, no to w dwóch, trzech przypadkach gdzieś bramkarz dobrze się zachował, zabrakło nam trochę precyzji i tu niewiele brakowało do tego, żeby jeszcze wyjechać stąd z punktami, ale stało się jak się stało.
I dlatego dziękuję drużynie, że graliśmy do końca, że wróciliśmy w sumie do meczu, że nie poddaliśmy tego meczu bez walki, bez gry.
Z drużyną Huragana przyjeżdża pan chyba już szósty raz na mecz ligowy. Za każdym razem pan zwykle wygrywał bądź remisował. Czy był to najsilniejszy Sokół, z którym pan się mierzył na tym naszym nowym stadionie?
Niekoniecznie. Niekoniecznie. My gdzieś mamy problemy, dostajemy łatwo bramki i gdzieś tutaj dzisiaj to potwierdziliśmy, gdzieś nie za mocno wchodzimy, gramy nieregularnie przez 90 minut, skoncentrowani. Także, no ale chwała, Sokół punktuje, z czegoś to wynika też. Także gratuluję jeszcze raz zwycięstwa. Tą porażkę trzeba godnie przyjąć. Ja wierzę, że w takich okolicznościach, w jakich przegraliśmy z 0-3 do 3-2, chciałbym, żeby nas ta porażka paradoksalnie pchnęła do przodu w punktowaniu.
Jeszcze pytanie do trenera Sokoła. Czy po czwartkowym treningu, po którym Marcin Keeza został pogotowiem zwieziony do szpitala, wierzył pan, że Marcin wystąpi od pierwszej minuty?
Tak, bo go masowałem na tym boisku. 30 minut czekaliśmy na karetkę, tego też nikt nie wie. Robert Hirsch powinien normalnie być operowany, że niech młodzież patrzy i niech się uczą od tych właśnie weteranów, w cudzysłowie, że tak się gra w piłkę. To jest serducho, to jest charakter, to jest spokój, bo Robert chyba z nami 3 razy trenował i niestety cały czas się leczył. Dlatego czapki z głów przed Robertem i Marcinem. Nikomu tego nie mówiliśmy, ale mieliśmy dwóch inwalidów w ataku, no i oni nam ten mecz wygrali, tak? I dlatego ta nasza gra była taka jakaś tam byle jaka. No, Panek wschodzi chyba Tomek w 15, tam 10 minucie. Sypie nam się to wszystko. Danilczyk, ja mówię, myślałem, że da radę, ale niestety na rozgrzewce stwierdził, że go jednak ten mięsień boli. No mamy swoje problemy, ale to zatrzymujemy w szatni, dlatego ta gra nie może się nikomu podobać, a na pewno nie mnie. Nie? Mnie się zresztą nigdy nie będzie podobała, bo jeżeli będzie 6-0, to trzeba wygrać 8, a jak będzie 8, to 10. No taki już jestem, ale jeżeli ci chłopacy marzą o ekstraklasie, no to żeby na tych marzeniach nie skończyło się. Dlatego dobrze, że mają Roberta w szatni i Marcina, niech biorą przykład, bo jeżeli chłopak pada nam na treningu, nie może oddychać, wymiotuje, biorą go w gorset, biorą go do szpitala, tak? A on dzisiaj wychodzi i strzela 2 bramki, no to tylko patrzeć i podziwiać. I dlatego jeszcze raz mówię tym dwom naszym weteranom podziękować, bo mówię, ze szpitala przyszli i wygrali nam mecz.
Przed startem rundy wiosennej powiedział pan, że trzy pierwsze mecze będą kluczowe. Dwa teoretycznie silniejsze mamy już za sobą, przed nami teoretycznie tylko łatwiejszy mecz z Mazurem. Jak pan podchodzi do tego spotkania?
Nie będzie łatwych meczy. Tu będą do końca bardzo trudne mecze i tu się nikt nie położy i musimy być skoncentrowani. Ja tam mogę Głupoty dla niektórych gadać, że chcemy jak najwyżej, a może awans i tak dalej, i tak dalej. Trochę się na piłce znam. My jeszcze nie pasujemy piłkarsko do awansu, ale ta drużyna się rodzi, zwycięstwa napędzają, może złapią trochę pewności siebie. Ja widzę, jak na treningu potrafią grać w dziadka, potrafią piłkę przytrzymać, dograć, a dzisiaj wszystko robią na tym boisku w drugą stronę. No nie może napastnik szkolony w Arce Gdynia, jak tam mówię, Andrzej Łyszyk, mieć piłkę na piątym metrze i uciekać z pola karnego. No to jest samobójstwo, tak się nie gra, tak? I tak możemy patrzeć na nich wszystkich. Rafał Lisiecki, tak jak już wspomniałem, mówię, no musi to przyjąć, popatrzeć, Szpanka do boku 4-0, Mateusz Damc, okej, no to trzeba wymagać, on przyszedł do nas, żeby się promować, on wychodzi sam na sam, wypycha się gdzieś tam do boku i potem lewą nogą strzela bramkarza, no zabierz się do środka, masz całą bramkę, zapytaj się, gdzie strzelić i to jest 5-6-0 i by było fajnie, tak? Ale mówię, może tak to musi być, bo jeszcze by im odbiło chłopakom, przed chwilą się z nimi pokłóciłem, ale to już niech znowu zostanie w naszej szatni i dlatego zbieramy te punkty. Ja też patrzę zawsze na dół, z trenerem rozmawialiśmy przed meczem, trzeba te 40 punktów ukulać i to da utrzymanie. Wtedy drżeliśmy do końca, nie wiem, czy zrobiliśmy te 40 punktów, bo ja cały czas uważam, że Olimpia Elbląg może się podłączyć też do spadku i na dole będzie bardzo, bardzo gorąco. Te ważne mecze przed nami się dopiero rozpoczynają. Ja im powiedziałem, chciałbym, żebyśmy tu grali mecz z Polonią Warszawa o to, kto wskoczy na pierwsze miejsce. Ja mówię, nad tym się zastanawiajcie, pracujcie, koncentrujcie się, ale jeżeli będziemy tak grać, no ktoś nas złapie. Jak kiedyś nas Unia Skierniewice na 5-1 pociągnęła i sen o potędze Sokoła Ostróda pękł i ja, że jestem jakimś tam bardzo dobrym trenerem. My jesteśmy jako trenerzy uzależnieni od piłkarzy. Oni nas ciągną do góry albo nas dołują, dlatego przy tej linii my jesteśmy ich 12, 13 zawodnikiem, chcemy im pomóc, trochę w piłkę graliśmy, lepiej od nich, oni nie chcą nam wierzyć, ale taka jest prawda i podpowiadamy. My nie krzyczymy, bo nam się podoba, bo my inaczej to widzimy, lepiej, ale no, oni mają swoje bajki, swoje filmy, dlatego po każdym meczu jestem zdenerwowany, zachrypnięty, bo to nie jest, że ja im coś wymyślam. My to robimy na treningach i my to samo chcemy robić w meczu. A mecz jest zupełnie inna bajka, ale dlatego niektórzy nie wskakują na ten wysoki poziom, ale to nie będziemy tutaj trenera zanudzać, bo ma też swoich problemów dosyć, więc dziękuję.
Dzisiejsze derby zgromadziły sporo kibiców, tak? Bo chyba blisko 1000, chyba lepiej się gra dla piłkarzy przy tak licznej publiczności.
Trener ma to powiedzieć, czy ja?
Nie, to na zakończenie tylko.
Trenerze, teraz trener, ja tutaj łyka wody walnę.
<laughs>
Lepiej czy gorzej?
No oczywiście, po pierwsze to jest przyjemność grać i zawsze to chłopakom mówię na takim stadionie, na takiej płycie, przy światłach, gdzie jest publika, no to ja chciałbym co tydzień grać takie mecze fajne, publiczność, tak, w zeszłym sezonie Widzew był takim miejscem ekstraklasowym, można powiedzieć, na tym poziomie, także no, to tylko i wyłącznie, żeby każda kolejka odbywała się na takich stadionach, na takiej murawie, przy światłach. Także myślę, że każdy lubi.
Jest szansa na nowy stadion w Morągu? Wiem, że nie do pana pytanie, ale...
No to nie odpowiem na nie.
Dziękuję.